Polecimy do strzelnicy Kamino. Co tam stoi? Nie, to nie jest samochód. Ale tu jest. Nie! Jest jakiś samochód. Co za kupa. Czekajcie, od tych drainów tutaj, gdzie to tam idzie? O, że to są hektokilometry przecież. Nie będę hektokilometrów biegł do strzelnicy Kamino tak po prostu, o. Ja jeszcze jakiś typ przede mną wylądował. Dobra. Tam u góry jest baza, ale ktoś tam na 100% chyba, że ten koleś po prawo. Nie wiem, gdzie on tu biegnie. Gdzieś lądował przed chwilą. Chyba że on tam nie pobiegnie, tylko ja. Co wy na to? Co wy na to? Nie zginie wcale są. Przeżyje to, o, na pewno, o. Ludzie. A jakie ja tu mam efekty dźwiękowe uruchomione? O, i save. Powinienem trochę naturalniej brzmieć teraz, bo trochę odszumianie wyciszyłem, wiecie? Co za dużo odszumiania to niezdrowo. To zapamiętajcie to sobie. Zapamiętajcie to sobie na całe życie, żeby się nigdy nie odszumiać za bardzo. O, patrzcie typa. Jak on spada. Noga prawie złamana. Niech walnie w drzewo. Na, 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 na. Uuu, leżysz koleś. Uuu. Spadają jak grzyby po deszczu spadają. Jak żaby w trakcie deszczu też lecą. No i co? O, jebany.
Yo, mate. Fuck off.
Fuck off.
Fuck you, guy.
Fuck you, man. I will be first.
Piss off.
Kurde, tych typów tam więcej było, wiecie? Dobra. Ja idę do wieży po broń. Chyba że już coś to było, ale wydaje mi się, że jeszcze nikt chyba do niej nie dobiegł, no. Dobra, niech się wali ten typ. Idziemy tego dojechać, co nas powyzywał. Będzie dracha, kurde. Jak skóra węża. Ładnie. O, fuck! Nie! Kurde, zauważył mnie pod budowlą. Miał trochę lepszą pozycję. Myślałem, że go zrobię go.